Dzień dobry, cześć kochani. Zapraszam Was na półvlog. Czemu półvlog? Bo do południa jestem w domu, od południa dzisiaj w pracy. W tej chwili zmierzamy na, do paczkomatu, dlatego że przyszła paczka używanych ubranek dla mojej córki. Słuchajcie, ostatnio się zjarzyłam, że ona ma pełno leginsy i ostatnio nakupiłam w Sinsay koszulki, jakieś tam sukieneczki podostawała, jej babcia przywiozła i z Primarka, i z C and A. Masę ma tych ubrań, natomiast czego jej brakowało? Brakowało jej takich rozpinanych bluz i rozpinanych sweterków, żeby mogła iść po prostu w letniej sukience już do szkoły, a potem po prostu sobie rozpiąć, a potem ściągnąć całkiem. Wiecie, o co chodzi? Nie takie przez głowę, same ma bluzy przez głowę. No i tak oglądałam, oglądałam <clears throat> na Vinted. No i u jednej, słuchajcie, sprzedającej chyba z pięć takich sweterków, czy tam bluz, czy sweterków wybrałam. Dodatkowo dobrałam jej elegancką sukienkę, jakieś tam leginsy, ale zresztą zaraz zobaczymy, w jakim stanie są te ubranka. Powiem Wam, ile zapłaciłam, ale to już w domu. Teraz, tak jak mówię, zmierzam do paczkomatu, odbieram paczkę, wracam do domu, dopijam kawę z mężem. Mąż do pracy, a ja gotowanie obiadu. Dzisiaj robię znowu gulasz na życzenie syna, ale dodatkowo gotuję też zupkę jarzynową, bo ja i mąż na pewno zupę będziemy jeść. Łucja zobaczymy, bo Łucja je w przedszkolu i ona w domu później tak sobie dojada koło trzeciej, czwartej. Więc jak zupa będzie, to bardzo dobre rozwiązanie, bo zawsze podgrzać można. Więc podwójny obiad. No i co? A, i opowiem Wam na spokojnie o planach, o planach urodzinowych. Bo jak wiecie, u mnie w rodzinie czerwiec jest mega imprezowy, bo pierwszego mamy Dzień Dziecka, piątego mojej teściowej urodziny, siódmego mojego syna urodziny, dziewiątego moje urodziny oraz mojej siostrzenicy Laury. Potem mamy siedemnasty urodziny Oliwerka siostrzeńca i jeszcze dodatkowo Dzień Ojca. No dobra. No jeszcze zakończenia roku jednej i drugiej. Trochę się będzie działo. Ja już z paczką, <laughs> co widać w cieniu, zmierzam do domu. Przepiękna pogoda dzisiaj, słuchajcie. A zresztą widzicie, w krótkim rękawu jest, rękawie jestem po siódmej rano. Z trzynaście stopni na pewno mamy już o poranku. Będzie cudny dzień, tak jak wczoraj, przedwczoraj i przez ostatni tydzień. Dobra, słuchajcie, yy, przyszłam do syna do pokoju, już Wam pokazuję, otwieram tą pakę, yy, rwę na waszych oczach i zobaczymy, jak te ubranka wyglądają, bo muszę jakiś tam komentarz napisać, wystawić ocenę, czy wszystko w porządku. Już Wam pokazuję, co jej wzięłam. To są właśnie rzeczy, które domówiłam, o, nawet nowe z metką, e, takie leginsy krótsze, ale fajna guma, w ogóle nie ciasna. Leginsy krótsze na mm, lato, już tak, no w sumie to już na teraz. E, one są z firmy Fordunes, nie znam, nie znam, no ale mamy leginsy.
Dalej mamy tak, o właśnie, jest pierwsza, fajny. Zobaczcie, jak taka bluzeczka prążkowana, leciutka, yy, zapinana na guziczki, o super, bardzo mi się to podoba, nawet na galowo mogłaby ubrać. Czerwone wykończenia, ale jest biały, biały, naprawdę śnieżno-biały, nie ma się do czego przyczepić, więc to jest plus. E, lubię, jak rzeczy są takie mega zadbane, szczególnie jak ktoś pisze, że są takie mega zadbane, wiecie, o co chodzi. Dalej mamy, aha, granatową sukieneczkę. No to właśnie mówię, no niektóre rzeczy dokupiłam, po prostu kosztowały naprawdę grosze. Więc taką z takim tiulem pod spodem też pasowałaby na galowo. Pod spód jakiś biały rękawek z białym kołnierzykiem, koszulka czy coś tam. Czy biały sweterek na wierzch, dobra. No i teraz tak, właśnie te rzeczy na guziki, na których mi zależało. Mamy różowy sweterek z takim tutaj wykończeniem w porządku. Myślę, że bardzo w porządku. W ogóle wszystkie rzeczy widać, że są świeżo wyprane. To też plus. Tutaj kokardeczka jest mocno powyginana, ale ja ją ładnie przeprasuję. Na pewno jeszcze wypiorę te rzeczy i przeprasuję. No więc różowy sweterek na guziki, na pewno nam się przyda i to zaraz. Taka bluzeczka zapinana na guziki, tak, w całości zapinana na guziki też można jako sweterek na wierzch na jakieś sukienki zakładać, więc bardzo spoko. Naprawdę wszystko jest bardzo czyściutkie. To akurat z Next jest z firmy. Dalej mamy bluzę, właśnie taką bluzę bez kaptura. O, mówię, wszystko wymagałoby wyprasowania, bo powyginane są te rzeczy, a to milusia bardzo bluza. Bardzo mięciutki materiał, o taka na zamek, też fajnie właśnie do wszystkich tych sukieneczek. Yy, przedostatnia rzecz, a to też taka dobrana, tak, sukienka z długim rękawkiem, z takimi serduszkami, też jeszcze tak na teraz. I ostatnia rzecz to sweterek szary, też bardzo uniwersalny kolor do noszenia, więc no super, bardzo fajne zamówienie, na pewno wystawię bardzo dobrą ocenę. Ładnie zapakowane, wyprane, pachnące. E, dobra, słuchajcie, w ogóle trochę nie, jakoś źle przeliczyłam ten mój dzień i zamiast pomyśleć, że faktycznie idę do pracy na popołudnie i w ogóle będę mieć takie popołudnie troszeczkę zaganiane, to nie zdążę zrobić treningu i niepotrzebnie zrobiłam sobie makijaż rano, bo ja jak mam trenować tak, nie wiem, między dziesiątą a jedenastą przed pracą, to nie maluję się rano, jak prowadzę Łucję, tylko krem jakiś tam z filtrem, w razie co korektor na jakieś tam niedoskonałości i tyle. No a teraz wyszło na to, że dobra, trochę dla Was ponagrywam, wyjdziemy jeszcze na podwórko, muszę zebrać pranie, pogadamy troszeczkę o tych urodzinach. No i co, ja zmyję makijaż, po prostu zwiążę wysoko włosy, zrobię sobie trening, dzisiaj nie będzie taki intensywny, to nie, nie będę musiała głowy myć. Ym, obiad już przygotowałam tyle o ile, mięso się dusi na gulasz, yy, zupa jarzynowa jest gotowa w stu procentach. No i co, później tylko ryż do tego gulaszu gotuję, to tak jak mówię, na życzenie synka. Yy, I I zmykam do pracy na popołudnie, więc naprawdę ten vlog będę nagrywała do popołudnia, ale teraz nie ma co przedłużać, idę pozbierać pranie i powiesić następne. Ostatnio, jak jest taka piękna pogoda, w ogóle nie korzystam z mojej suszarki bębnowej, co w ogóle ratowała mi życie mega przez całą zimę i jesień. Natomiast teraz y, cały czas na dwór wszystko wieszam, a wczoraj zrobiłam pranie i wyprałam wszystkie buciory, jakie były możliwe. Moje trzy pary Adidasów, dwie pary Adidasów Fucji, dwie pary Adidasów Ignasia, dwie pary tenisówek moich, więc poprałam buciki i sobie poukładałam wszystkie, więc takie pranie idę zebrać. To jest to moje pranie do zebrania, czyli buty. I wstawię następne. Dzisiaj to jeszcze na pewno do wieczora zdąży mi wyschnąć na dworze. Powiem Wam w ogóle, że w ogrodzie fasolka, groszek, rzodkiewka i sałata przepięknie mi rosną. Jestem podniecona i pomidorki koktajlowe. Natomiast w ogóle nie, nie, we, nie wzeszła, nie wiem w ogóle co to się stało. Nie wyszła w ogóle. Pietruszka. Pietruszka w ogóle nie ruszyła ani trochę, więc nie wiem co się z nią nie tak, bo ani jedno ździebełko nie wylazło. Nie wiem, czy jeszcze, no chciałam powiedzieć, czy jeszcze dać jej czas. Daję jej czas, przecież nie będę tego wykopywać. Dobra, jutro już Dzień Dziecka. No ale dobra, o świętach pogadamy za chwilę. Ja już w troszkę takiej ładniejszej wersji ubrałam się w sukienkę, słuchajcie, uczesałam się, ale wiecie co, chciałam sobie usiąść tutaj, żeby być w słoneczku, ale jednak ciężko tutaj nagrywać. Przeniosę się na krzesło, nogi sobie wystawię w słońcu i pogadamy troszkę. Dobra, tu jestem tak pół na pół, nie powiem, że mnie nie razi, ale jestem tak w pół cieniu, w pół słoneczku. Słuchajcie, co chciałam Wam powiedzieć a propos ym, czerwca w ogóle. Jak wiecie, no najważniejsze dla mnie, najistotniejsze, tak najbliższe mojemu sercu są urodziny mojego syna standardowo, bo wiem, że mam siostrzenicę, siostrzeńca, mojego tatę, wszyscy w czerwcu, oczywiście jakieś święta obchodzą. Natomiast mój syn to jest mój syn, mój pierworodny. No Ignacy siódmego czerwca obchodzi dziesięć lat, dziesięć lat temu się urodził, matko, jak ten czas leci. No i słuchajcie, kombinowaliśmy nad jego urodzinami zawsze, po prostu co roku jego urodziny są organizowane tu u nas na podwórku. Zaprasza kolegów i tak dalej, ale w tamtym roku ja już zaobserwowałam, mimo że ja wymyślam masę takich, wiecie, jakichś fajnych rozrywek dla nich, że chłopaki jak to chłopaki, bronie połapali i biegali za sobą, po prostu na okrągło strzelali, potem dochodziło do niepotrzebnych kłótni, bo wiecie jak to jest, zabawa zabawą, ale no, no, tak to jest właśnie. Dużo słodyczy i szaleństwo yy, kilkugodzinne. Stwierdziłam, że trzeba jej zrobić coś bardziej jakby ambitnego. Myśleliśmy o strzelnicy, tak żeby wybrał jakąś grupkę ulubionych kumpli, żeby urodziny zrobić na strzelnicy. Okazuje się, że są za mali. Musiałby być opiekun do każdego jednego dziecka. Natomiast no, nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Dla mnie urodziny to też jakby mm, pozwolenie na oddech y, dla tamtych rodziców, którzy przywożą dzieci. Oni, one są pod moją opieką i niech tak zostanie. No i stwierdziliśmy, że to już ostateczny termin, żeby zrobić Ignasiowi urodziny na tak zwanych dmuchańcach, czyli w naszej kurce wodnej.
Otworzyli już tą strefę z basenami, tam baseny mają bardzo ciepłą wodę, są zjeżdżalnie do basenów, jest też wewnątrz, wiecie, te dmuchańce takie przeróżne. No i zarezerwowaliśmy jemu urodziny w moje urodziny, czyli dziewiątego czerwca na piątek, między piętnastą a osiemnastą, bo tam impreza trwa trzy godziny. Zaczyna się tortem, czy u nas, jak w naszym przypadku babeczkami, bo Ignacy nie chce żadnego torta, nie przepada, więc nie będzie. Będą zwykłe babeczki, w które wbijemy świeczkę i dmuchnie po prostu. Zaczyna się od tego, a potem jest stół pełen słodyczy, wiadomo, jakieś tam napoi, wody. Dzieci będą mieć też watę cukrową, hot dogi i lody tam na miejscu i po prostu szaleństwo, więc ja na pewno na zaproszeniach muszę dopisać, że kąpielówki i ręczniki to jest obowiązek. Ignacy w tym roku też nie chce żadnych koleżanek, chce samych chłopaków. Wymienił mi ośmiu, więc jeżeli faktycznie się uda i wszyscy przyjdą, to będzie ośmiu chłopców plus on, czyli dziewięć i jeszcze dodatkowo będzie moja Łucja, wiadomo, i siostrzenica Sara. I ja dziewczynkami już się zajmę i to będzie tak, że przez godzinkę imprezy ja będę sama miała pod opieką wszystko, a potem mój mąż zamknie sklep, zamknie pracę i dojedzie do nas. Dlatego też kombinujemy, czy na piętnastą, tak jak to ym, zabukowałam, zostawić, czy jednak przełożyć od szesnastej do dziewiętnastej. Jeszcze musimy podyskutować. Dzisiaj mąż jedzie właśnie zaliczkę wpłacić i odebrać zaproszenia, bo też stamtąd dostajemy zaproszenia, co też jest, uważam, mega wygodne, więc ja tylko imiona i nazwiska dopiszę i synek już będzie mógł jutro na Dzień Dziecka rozdać swoim kolegom. A a propos Dnia Dziecka, to mój syn właśnie jutro ma w szkole typowo. Zorganizowaliśmy to w ten sposób, że każde dziecko bierze jakieś owoce. Będą trzy gofrownice, będą robić gofry z owocami, biorą kocyki, małe namiociki i różny sprzęt typowo rekreacyjno-sportowy, czyli jakieś paletki, piłki i będzie cały dzień spędzony na świeżym powietrzu, wcale się nie dziwię. Natomiast moja córka jedzie do Spytkowa, do takiej wioski nieopodal nas, gdzie jest yy, wioska magii i czarów. Tam będzie jeździła jakimś czarodziejskim powozem, zjeżdżała pontonami z jakiejś tam zjeżdżalni, piekła kiełbaski i masa też ma być tam zabaw dla dzieci. Ignacy doskonale to miejsce zna, dlatego że on jak na półkolonie chodził, to tam był chyba ze trzy razy na pewno. Natomiast Łucja jeszcze nie była i bardzo się cieszy na ten jutrzejszy wyjazd. A jak dzieci wrócą do domku, to dostaną prezenty. W tym roku też mam mega ułatwienie, co chodzi o prezent mojego syna, dlatego że on zażyczył sobie i każdemu tak mówi, i dziadkom, i cioci, i nam, czy to wypada, czy nie wypada, ale mówi przynajmniej szczerze i otwarcie, że on chce pieniążki. On by wolał dostać pięćdziesiąt złotych, niż dostawać cokolwiek po prostu. Od nas chciał taką broń, bo on sobie upatrzył replikę broni w sklepie militaria kropka p l, trzysta coś złotych kosztowała, a nagle zmienił zdanie i mówi: mamo, od was też chcę pieniądze, więc dobrze, że jeszcze nic nie zakupiłam, więc my po prostu też pieniążki do koperty wsadzimy, dla nas łatwiej, a dziecko sobie samo powybiera i samo pozamawia to, to na co ma ochotę.
Kolejna jest sprawa taka, że wczoraj już kupiłam prezent dla mojego siostrzeńca na dziesiąte urodziny i dla mojej siostrzenicy na drugie urodzinki. Więc myślę, że dzieciaki będą zadowolone. Pokażę Wam, jak do mnie przyjdą. Wszystko zamówiłam w smyku, łącznie z kartkami jeszcze urodzinowymi, żebym mogła życzenia napisać i tutaj, i tutaj. Jedną kartkę zamówiłam dodatkowo dla syna, żebym dla niego też już miała. No i tyle, więc to tyle, jeżeli chodzi o urodzinowe sprawy. W tej chwili, kochani moi, mi zostało umycie podłóg, wychodzę po Łucję, przyprowadzam ją do domu i zmykam do pracy. Może dzisiaj krótki, mega przegadany vlog, ale dlatego mówiłam, zapraszam na pół vloga. Żegnam się, trzymajcie się cieplutko, życzę Wam tak cudownej pogody, jaka jest u nas. No ja mówię, ja jestem w letniej, całkowicie letniej sukieneczce i jest no mega gorąco, po prostu nic tylko się opalać, a najlepsze, że aktualnie moja teściowa jest na Majorce i dzwoniła, to jeden dzień pochmurno, drugi dzień pada, kolejny dzień pochmurno i mówi, wyobraź sobie, że patrząc na prognozy, tak ma być do końca mojego wyjazdu. Więc myślę, kurczę, i mówi jeszcze, opalenizny z Majorki raczej nie przywiozę, więc naprawdę, a ja opalenizny, mam nadzieję, że złapię trochę opalenizny właśnie tutaj u nas. Twarz, na twarzy mam pięćdziesiątkę tak standardowo, zmyłam makijaż, potrenowałam i znowu nałożyłam, już tak bardziej ogarnęłam, chcę dzisiaj być taka bardziej zadbana w sklepie i będę sobie paznokcie dzisiaj w sklepie robiła, jeżeli nie będzie za dużo mm, klientów. Dobra, albo pomiędzy jednym a drugim po prostu. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia już niedługo. Pa, już w czerwcu. Pa, pa!